Do jakiego życia przyzwyczaiłeś się? Do jakich problemów jesteś przyzwyczajony? Do problemów, które codziennie jakby zniechęcają cię do dalszych działań, do spełniania swoich marzeń, różnych celów, które gdzieś tam sobie zaplanowałeś. Jakie masz problemy na co dzień? I dlaczego przyzwyczaiłeś się do nich? Zastanów się nad tym. Nie każę ci odpowiadać na to, co teraz mówię. Nie każę ci rozpisywać się, żadnych komentarzy zostawiać. Zostawiam ciebie z tym pytaniem sam na sam. Odpowiedz sobie, do jakiego życia jesteś przyzwyczajony, co chciałbyś zmienić i jakie problemy na co dzień ciebie otaczają i czy z nimi